Witaj, tu Solverize. Mamy takie zadanie. Dane jest równanie x kwadrat dodać m plus jeden x dodać trzy m minus dwa równa się zero z niewiadomą x. W podpunkcie A trzeba uzasadnić, wykazać, że minus trzy nie jest rozwiązaniem tego równania dla żadnej wartości parametru m. Nie jest to zbyt trudne. Wystarczy minus trójkę wstawić za x i zobaczyć, że się dojdzie zawsze do sprzeczności, niezależnie od tego, jaką liczbę byśmy podstawili za m. No to właśnie to robię, podstawiam za x minus trójkę i zobaczę, co mi tutaj wyjdzie. Tutaj będzie dziewięć, tu będzie minus trzy m, potem minus trzy, następnie plus trzy m minus dwa to się równa zero, czyli co otrzymuję? No to, że m się zredukują. Dlatego właśnie niezależnie od tego, jakie będzie m, zawsze jakby wynik będzie tego rodzaju, że cztery równa się zero, co stanowi oczywiście sprzeczność, czyli liczba minus trzy nie może być rozwiązaniem tego równania, nie jest po prostu rozwiązaniem tego równania dla żadnego m, dla żadnej wartości m. To jest tak dlatego, że tutaj właśnie m się całkowicie zredukowało. No i doszliśmy do sprzeczności, więc to jest niemożliwe, żeby minus trójka była rozwiązaniem. Teraz b. Dla jakich wartości parametru m równanie ma dwa różne rozwiązania należące do zbioru S z wyłączeniem minus dwójki i dwójki? Jeżeli tutaj mamy równanie kwadratowe, a tu widzimy, że a jest jeden, na pewno się nie wyzeruje przy x kwadrat, więc jest kwadratowe. Jeżeli mam mieć dwa różne rozwiązania, no to oczywiście delta musi być większa od zera. Liczymy tą deltę m plus jeden do kwadratu, odjąć cztery razy jeden razy trzy m minus dwa i to wszystko musi być większe od zera. Tutaj mamy m kwadrat, dodać dwa m, dodać jeden, minus dwanaście m plus osiem. To musi być większe od zera, czyli tu otrzymujemy dokładnie coś takiego, m kwadrat minus dziesięć, m plus dziewięć musi być większe od zera. No i żeby rozwiązać tę nierówność kwadratową z m, no to też trzeba liczyć deltę tego trójmianu. Niektórzy sobie oznaczają deltę z takim znaczkiem m. To jest taka m-owa delta, żeby rozwiązać tutaj tę nierówność. To będzie sto minus cztery razy dziewięć, trzydzieści sześć, czyli sześćdziesiąt cztery, a więc pierwiastkiem z tej delty m-owej będzie osiem. No to mamy m jeden równe minus b, czyli dziesięć odjąć osiem nad dwa, to będzie po prostu jeden. I m dwa to będzie dziesięć dodać osiem nad dwa, czyli szesnaście, osiemnaście nad dwa, czyli dziewięć. Dobrze. No i teraz wypadałoby sobie tutaj naszkicować parabolę. Ramiona, parabola m-owa, ramiona będą skierowane w górę. Tutaj będzie jeden, tutaj będzie dziewięć, może jeszcze raz, o właśnie. No i szukamy obszarów, gdzie ma wartości dodatnie, wobec tego to będą te przedziały od minus nieskończoności do jeden i od dziewięciu do plus nieskończoności. Może zapiszę to tutaj, od minus nieskończoności do jednego, ale bez jednego, przedziały otwarte, bo nierówność jest mocna, silna. No i mamy już tą sprawę z deltą Rozwiązaną. No ale teraz chodzi jeszcze o to, żeby te dwa rozwiązania nie należały do, nie, nie były minus dwójką ani, ani dwójką. No to tutaj sobie jeszcze dokończymy. Chodzi o to, żeby jak tu podstawimy minus dwójkę, żeby nam się to nie zerowało, bo jeżeli się będzie zerowało, no to znaczy, że rozwiązaniem będzie minus dwójka. A my nie chcemy, żeby minus dwójka ani dwójka były rozwiązaniami, więc podstawiamy sobie minus dwa do drugiej, dodać m plus jeden razy minus dwa, dodać trzy m, odjąć dwa, to się nie może zerować, to musi być różne od zera. Tutaj mamy cztery minus dwa m minus dwa, dodać trzy m minus dwa, to nie może być równe zero. No widzisz, że tutaj zostaje po prostu m, a liczby się całkowicie upraszczają, m różne od zera, proste. No i jeszcze podstawiamy sobie dwójkę, dodać m plus jeden razy dwa, dodać trzy m minus dwa, to nie równa się zero. No więc tutaj będzie cztery plus dwa m plus dwa, dodać trzy m minus dwa, nie równa się zero. I tutaj będziemy już mieli pięć m'ów, te dwójki się skasują, nie może się równać minus cztery, to jak podzielimy na pięć, to m będzie musiało być różne od minus czterech piątych. No i teraz na osi liczbowej sobie zaznaczmy te, te wszystkie m-y, jakie one tutaj mają być. Może trochę bardziej na prawo. Tak, jedynka, dziewiątka na pewno. I tutaj ma być od minus nieskończoności do jeden albo od dziewięć do plus nieskończoności bez tych liczb. No ale tutaj uwaga, bo nie możemy brać zera, czyli tu zero dam kółko niezamalowane. Nie możemy też brać minus czterech piątych. Niech tu będzie minus cztery piąte też bez tego. Czyli wypadają te dwie liczby. No, niektórzy to tak lubią pisać, że od tego zbioru sobie odejmują, prawda, jakieś tam zbiorki, gdzie tutaj są jakieś liczby. No, można tak napisać, tylko wtedy to by trzeba było napisać w nawiasie kwadratowym, żeby to było pojmowane jako całość. Ja tak raczej nie lubię pisać, wolę pisać przedziały. To mi tak tutaj rozdzieli na takie przedziały, że napiszę sobie taką odpowiedź. M należy do przedziału od minus nieskończoności do minus czterech piątych, potem będzie suma od minus czterech piątych do zera, potem będzie suma od zera do jeden, no i w końcu suma od dziewięciu do plus nieskończoności. To jest odpowiedź. Myślę, że tak lepiej widać po prostu, nie, nie z takimi różnicami, tylko... Znaczy różnica jest fajnie widoczna, gdy jest tak jak tutaj, że od zbioru liczb rzeczywistych odejmujemy. Natomiast jak już mamy jakieś przedziały, coś mniejszego, to już lepiej nie stosować tej różnicy, lepiej to zapisać po prostu w postaci sumy przedziałów. Wydaje mi się, że to jest bardziej czytelne. No i taka jest odpowiedź po prostu. I przechodzimy do kolejnego zadania.